Witam Tobie, ja jestem Zenek, to jest Might and Magic Duel of Champions. Dzisiaj mam nowy kod do zrealizowania. Wygląda on w ten sposób. Nie wiem, do kiedy ten kod będzie działał, prawdopodobnie chyba to jest jednodniowy kod, ale szczerze mówiąc wolę go wrzucić na YouTube, a później ktoś mi zarzuci, że nie wrzuciłem kodu, a był, a może będzie dłużej działał, nie wiem. Zobaczymy, co on daje. Ponoć daje dwa pakiety i 10 tysięcy golda. Nie wiem, o tak jest, 10 tysięcy golda. Pytanie, co jeszcze? Dwa pakiety, proszę bardzo. Dwa pakieciki. O, coś nowego. Z czego to jest podstawka? To jest podstawka chyba. O, elegancko. Podstawka premium. Dostałem, kurczę, imperialnego gwardzistę premium i władcę marionetek premium. Elegancko. Dobra, coś jeszcze? Kolejne trzy nowe karty. Grubo. Więc tak, Centaur Łucznik premium, miejsce zasadzki premium i wezwanie do broni też premium. Dobra, elegancko. Ok, czyli kodzik daje 10 tysięcy golda i dwa pakiety premium z podstawki. Także no, życzę powodzenia, kurczę, życzę szczęścia po prostu w kartach, jakie dostaniecie i do zobaczenia w następnym filmiku. Mam nadzieję, że ten kod będzie działał dość długo, bo szczerze mówiąc słyszałem, że działa tylko dzisiaj do 12 w nocy, więc nie wiem. Tak jak mówię, wrzucę to na YouTube'a, żeby ktoś mi nie mówił, że nie wrzuciłem, nie poinformowałem, czy coś w tym stylu. Także dzięki i do zobaczenia w następnych filmikach. Na razie, cześć.